No witajcie, z tej strony Borek! I dzisiaj gram w Sneaka. Dzisiaj to ja jem. Jem. Ej, nie widać było. A kiedyś było widać. Dzisiaj to w ogóle będzie bez głosu. Czekam na wzrost prędkości i niezwyciężoność. O! I ja kliknąłem przypadkowo. To biorę. Odkładam chipsy. Albo dobra, skłośnie. Tylko nie mogę hałasować. Wow! Ej. Jestem królem, a tak mało mam. Wow, ale to było. Ale to był speed. I teraz mam 700. 700 mam, a jestem królem. Ej, bardzo to dziwne. Ej, nowy skin, nowy skin. Widzicie? Nowy. Ej, ten sobie poradził. To sobie zabiorę. I widzicie, już mam 900. Już mam 900. Zabita. Zabita Olka. <laughs> Ja już 1001. 1007. 1007 mam. 1007. 1007. To ja bardzo dużo mam. Bardzo dużo pieniędzy.
Okej, zamknąłem. O nie, wyleciał. Ile karmy mi dawają? Wow, ile tego jest! <laughs> Reszta ma 400. Reszta ma 400. Ej, co? Przeszedłem przez to. Jak to? Ej, z tego będzie niezła karma. Szybciej, szybciej, Bork. Szybciej, Borczku. O. Borczek to załatwi. No więc tego zamykam. Udało mi się zamknąć. To diamentowe jest, ale to jest łódka. Łódka diamentowa, nieważna. Nieważne. To sobie zabiorę. Zabiorę ten. Ej, jeszcze się odradzałem? What? Co się stało, że ja się tyle odradzałem? A, ponieważ ten. Dodałem sobie. Z tego będzie niezła karma.
Ej, naprawdę? Naprawdę? Wystarczy uważać. O. Wow! Ile tutaj tego jest? Ja mam już 3000. Mega ekstra. Mega ekstra to jest. A tam mi się jeszcze odradza. Mega, mega ekstra. Reszta ma 500. Reszta ma 500. 600. Ej, Natali, co on robi? Co on wyprawia? Węże oczko zabiorę. Ponieważ nigdy nie miałem wężego oczka. Nigdy nie zbierałem. Ej, no naprawdę? Co się ze mną dzieje, że ja tak zrobiłem? Ej, wygląda to jak wąż. Wygląda to jak wąż. Tego sobie zabiorę. Czy ja go zamknąłem? A nie. I hop, i już jest zamknięty. Zabita jest zamknięty, a to jest drugi wąż. Drugiego wąża zamknąłem, bo ma 9000. Ja mam już 4000. Ej, no zabita, zabita. Nie masz wyboru, zabita. Nie lubię zabitej.
O! Uff, dobrze, że się nie rozwaliłem. Tak! Rozwaliłem tego. Co? Ja jeszcze się odradzam? Ile jest do tego odradzania? Ej, już prawie to jest. No i już mam ogon. Już ogon mam. Ja sobie ogon zamówiłem. Bo to była paczka. Paczka. Jeszcze ją otwierałem tak długo. Widzicie, co się stało z tą orką? Tutaj jej nie ma. A, zapomniałem, że nie mam krzyczeć. Okej. Zabrałem. Ej, tych co zamykam, to nigdy mi nikt nie zabierze. Zaraz 5000. Już <laughs> to ma 400. Bardzo to dziwne jest, ale już mam 900. 4900. Hej! Co? Co się dzieje? Oni tak szybko wylecieli. Tak! Tak, już prawie 5000. Już mam 5000. Co one u mnie robią? Co one u mnie robią?
Uff. Jak dobrze, że ja mam 5000. Tego zamknąłem. Ej! A, on się mnie uderzył. Teraz ten, teraz ten. Zaraz się o mnie uderzy. Zaraz się o mnie uderzy. Piknik. Jest! Uderzył się o mnie. O, ale fajnie. Uderzył się o mnie. Ej, pyszne te chipsy były, bo to chipsy duchy. Chipsy duchy. Moje ulubione chrupki. O, pięknie. Lisa. Hej, no za późno z tym lisem. O, rozwalił się, rozwalił się. Hej! Tamtego przypadkowo zamknąłem. Ej, już prawie mam 6000. Jestem grubym, jestem grubym. Tak. Da! Tak. Tak, już na to czekam. Już mam 6000. No. Tak, dobrze. Smok się o mnie rozwalił. Więc ja go zabiorę. Pamiętajcie, że o subskrybowanie moich filmów. Jeszcze lajka. Lajka z subem. Chciałem tak to powiedzieć. Chciałem lajka z subem powiedzieć. A już powiedziałem znów. Lajka z subem poproszę na ten film. Oglądajcie bez przerwania ten film, bo naprawdę to chyba będzie 12 tysięcy teraz. Moja kwota to 12 tysięcy, bo w tamtym filmiku miałem 11 tysięcy. Ten duży. O, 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 ile ja tego mam? 5000. 600, 500. 600, 500. Co? 6500. Tak to się nazywa. Ta liczba się nazywa 6500. Ej, co? Ja go przypadkowo zamknąłem.
Co tutaj zrobić z nim? Ha, ha, ha. Miałem plan zamknąć go. Ej, tu jest dwóch wężów. I się jeszcze ten drugi rozwalił. Ej, ten lektor, lektor, ty, co on zrobił? Co on narobił? You're swimming. You're swimming. Ej, tego ja zamknąłem. Tego to ja zamknąłem. A nie, on się dostał do mnie. On się dostał do mnie. Co ci spryciarz. Pokie, rozwalił się. Tak, już mam 7000. Elo. Na, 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 na. Nikt mnie nie wyprzedzi. Mówiłem, żebyście oglądali do samego końca bez przerwania. To, biorę, biorę. <laughs> Ale to jest. To ci już kończy 7000 znów. Kończy 7000, to zabieram, to zabieram, to zabieram, wszystko zabieram. I nie mogę dać nikomu tej karmy. Teraz mogę wszystkich otoczyć. Czekam na to, żebym otoczył tego zielonego, zieloniaka, zieloniaka. Albo nie, bo on do tyłu. Trudno, trudno jest, że aż nie zamknę go. Odtąd, odtąd zamknę wężów. I już, już, już. Tak, tak, udało mi się zamknięcie. Okej, już mam 8000, to sobie zabiorę. Głos mi przerwało tylko.
To mój królik Jelistka. Widzicie, co to za szaleństwo się stało? Widzicie? Widzicie to? <laughs> To jest bardzo dziwne. Już prawie mam 9000, a potem 10 tysięcy. 11 i 12 tysięcy. Och, ja tak długo pracowałem na to i czekałem, że aż nie mogę uwierzyć. O, tego sobie zabiorę. Kolorowego. O. One się wszystkie o mnie rozwalają. Tak, tak. Hej, on wlazł do mnie. On wlazł do mnie. <laughs> I już rozwalony. O. Ty, ty. To biorę. A teraz to. Już mam 9000. Elo. I otoczę tego. Bardzo dobrze ja to robię. Ej, jakim jestem grubym wężem. Jakim jestem grubym. A ten powoli łazi. <laughs> Nie ma wyboru. A nie, tu nie ma rybek. Tu nie ma rybek. Okej, to zabiorę. To, to. Hej, doprowadziłem go. Tego też doprowadziłem.